Hejka, witajcie na moim kanale Chmurka Julka. Nie zapomnijcie mnie zasubskrybować, dajcie lajka w górę, no i mogę nawijać. Dzisiaj do mnie przyszła paczka z allegro. Te wszystkie rzeczy, co dzisiaj pokażę, to są z allegro. Taka paczuszka z firmy, czekajcie, jaka jest firma? Dobra. Z firmy Exotera, nie wiem, jak to się czyta, ale taka, taka firma. I okej, otwieram. Ja jeszcze tam nie zerkałam, tylko otwarła moja mama. Specjalnie rozwalam. Jak należy widzieć, takie to pełne. Żeby sprawdzić, czy wszystko jest. Nie wiem, czy mnie teraz akurat słychać, ale już teraz na pewno. Tak, pierwsza rzecz, co tam jest, no to tam jest dla kota akurat. Dla mojej cioci, bo ja akurat nie mam kotka. Yy, tylko właśnie tam już kiedyś nagrywałam. To jest taka koci miętka w sprayu. Dobra, to odkładam do tyłu. I często ja miałam kiedyś inną łopatkę, nigdy jej nie pokazywałam, ale sobie kupiłam nową, bo ona jest o wiele lepsza. Taka łopatka do sprzątania i ważne było, czekajcie, tylko kamerę skieruję trochę do tyłu, i ważne było, żeby ona jakby zbierała od podłogi, bo tak jak było często takie okrągłe, to po prostu było ciężko zabierać wszystko, bo ja takie miałam okrągłe. Co tu jeszcze mamy? Um, oczywiście te wszystkie rzeczy, co akurat teraz pokazuję, to są z Trixie. Teraz muszę trochę dać do góry. E, tu macie e, takie, może Wam przybliżę, czy jest ostrość? Jest. To jest tutaj jakby, no może Wam otwo- otworzę. To jest taka pałka jakby, do której się warzywa przypina. E, tu się nabija, ja za chwilę Wam to pokażę, jak to wygląda, tylko pójdę po nożyczki, że poczekajcie chwileczkę. Zobaczyłam, że tam nawet nożyczek nie jest potrzebny, tylko oczywiście ja gapa. Nie popatrzyłam z tyłu, jest do odkręcania, że chwilkę mi to zajmie, już się mnie e, i jeszcze raz, prze, no już jeszcze dopiero będę przepraszać, e, dlaczego nie nagrywałam, e, bo się starałam dwa razy w tygodniu nagrać, e, dlatego, bo czekałam, żeby te dwie paczki przyszły, bo jeszcze jedna jest, ale już otwarta, bo to było na potrzeby Lili. No i a właśnie mnie słucha i zajada sianko. No i e, musiałam tam to otworzyć, a to, to nawet nie wiedziałam, jak to będzie na żywo wyglądać. Spodziewałam się, ale nie za bardzo. Dobra. O nie, czekajcie. Dobra. Mam tu. I e, to jest właśnie, już teraz Wam pokazuję. To jest jakby takie do okręcenia. Czekajcie, tylko ja Wam przybliżę kamerę. E, tu macie do odkręcenia, czyli to jakby jest tu do odkręcenia. Czekaj, ja to wezmę, bo to przeszkadza. Nie, to odkręca się, tak zauważyłam, bo sama się uczę teraz. O, czekajcie. O tak, właśnie odkręca się. To się zdejmuje, czyli to się zdejmuje. I zostaje same takie coś. I tu się właśnie nabija właśnie warzywa albo owoce, co się chce. Dzisiaj dałam akurat bananka i marchewkę. I to się normalnie tak nakłada, jak już ma się warzywa albo owoce, a to chroni, żeby tu nie ubrudzić. Czekajcie, tylko wkręcę, to już do Was wrócę.
E, tak, tu ja mam teraz e, witaminę C. To jest już ta otwarta paczka, a też wszystko z Allegro. Mm, to jest z e, Francodex. Zawsze znam wszystkie jakieś witaminy, wszystko jest z, fa z Farmodex. Nawet tego. To jest witamina C dla, specjalna tylko dla świnek morskich. Tu akurat już otwarłam, bo nam się skończyła. I dlaczego ja to na Allegro zamówiłam? Bo zawsze w tym sklepie stacjonarnym, co kupowałam, akurat miała przyjść dostawa i akurat wtedy się skończyła u Lili. Czyli nie chcieliśmy długo czekać i tak właśnie to wygląda. I mi się podoba to, bo tu się odkręca i normalnie się tak przechyla i tu się naciska i się podaje. I to mi się bardzo podoba to podawanie. I ja gdzieś wyczytałam, że nie powinno się firmy jakieś witaminy łączyć, że te same, ale to już Lila, to wszystko, ta witamina i to, co teraz pokażę, to już to wszystko Lila miała. To jest akurat, mam dwa takie same, tylko to już otwarta to nie. E, to jest też z witaminą C, tylko chrupki. Ona je tak uwielbia, że ona na nich jest po prostu głupia. Dokładnie. Jak teraz patrzy na mnie. <laughs> Wy nie widzicie, akurat teraz zadaję. Teraz już zajadę. No i tak się wszystko prezentuje. Że może jeszcze się z wami nie żegnam, może jeszcze mi jakiś pomysł wpadnie. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć w czwartek. Nie, czekaj. Czy w poniedziałek albo w, we wtorek. Zobaczę. Czy mi się jeszcze wieczorem, bo jest już bardzo późno, chyba dwudziesta pierwsza trzydzieści. Um, czy mi się chce już montować, czy lepiej poczekać na drugi dzień. Że poczekajcie jeszcze chwilkę. Zapomniałam, by dodać, że jeszcze kupiłam, tylko akurat to było w Pepco kupione, to już nie było w Allegro. Kupiłam, bo już miała taką miseczkę w zestawie, taką, nie będę wam tam, bo tam akurat jedzenie, pokazywać jedzenie, no to właśnie taką, to jest to sam rozmiar, wszystko to samo. Tylko się różnią jeszcze, że ten ma antypoślizgowy, akurat trzeba, minus był jeden, bo to wszystko odlatywało to. Te, tylko trzeba było klejem na gorąco przykleić. No jak widzi miskę, to ona już się cieszy. Co jest za jedzonko, patrzcie, patrzcie. Co za jedzonko. Patrzcie, co za jedzonko. O co kaman? O co kamion? Nilson. Patrzcie, chcę gryźć kamerę. Wow. Dobra. No i właśnie mm, tą miseczkę. Jeszcze może mi się coś przypomni, bo akurat była przede mną i jej nie zauważyłam. Ym, czekajcie, akurat włączę światło, bo zapomniałam włączyć światło. Ja, jaka fajna ostrość teraz. Ekstra ostrość. A! Dobra. Dobra, no to się już z wami żegnam. Pa, pa!